Witajcie, witajcie z tej strony Tomcio Cox. Widzowie, dzisiaj dla was nagrywam Fortnite na kanale. Dzisiaj sobie pogramy troszeczkę e, Fortnite'a i dzisiaj zobaczymy, jak forma. Bo ostatnio jak nagrywałem, to troszeczkę, znaczy nagrywałem, grałem ogólnie, to troszeczkę słabo, więc dzisiaj zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jak to wszystko będzie się prezentować, bo naprawdę, naprawdę jestem bardzo ciekaw, jak to będzie e, szło, jak to będzie wyglądać przede wszystkim moja forma dzisiejsza. Widzowie, e, dzisiaj, no tak jak już wspomniałem, Fortnite na kanale i naprawdę, naprawdę nie... E, czekajcie, trzeba troszeczkę go ściszyć, bo e, coś się może wydarzyć, że mnie nie będziecie słyszeć ani nic, więc troszeczkę ogarniemy wszystko ze wszystkim. No i dzisiaj, tak jak już wcześniej wspomniałem, jak forma, to zobaczymy dzisiaj. Ze snajperki jestem, może być trochę słaby, trochę dobry. Więc to się wszystko okaże. Ja jeszcze takim prosem nie jestem, ani tak bam bambikiem, tylko jestem takim pośrednikiem. Ani noob, ani pro, tylko taki bardziej, bardziej, bardziej pośrednik niż taki. No zobaczymy dzisiaj, co dzisiaj pokażą nam e, miejscówki, lód i te inne wszystkie rzeczy. Polecimy sobie na tą chatę. Na tą chatę, bo ostatnio postanowiłem, jak grałem, że e, no takie fajne domki, to się fajnie lata. O, a może tu? O, tu sobie polecimy. Tu był ostatnio fajny lód na tym domku, więc zobaczymy, co dzisiaj nam pokaże ten dom. Potem się przejdziemy może w te rejony i też zobaczymy. Widzowie, na ostatni, w ostatnim czasie pojawił się e, na kanale Discord e, nowa zakładka e, ciężarówki widzów. Tam wysyłacie swoje ciężarówki i po kilku miesiącach, po trzech miesiącach oceniamy i e, o, ten zwycięzca, który zwycięży, dostaje P S V kartę o wartości trzydzieści złotych. Bardzo serdecznie zachęcam do wysyłania ciężarówek. O, wolna pompa to jest git. Jeszcze git. Gdzie ten typ ląduje? Nie że na dachu. No jak on nie dostał, dobra, leży. Okej, już się wystraszyłem, że jakieś lagi mam, a to chyba ten typ miał. Ale leży. Mamy na razie takie do, słabo, słabo dobre bronie funkcjonowane przez, przez ten dom. Mamy Lamborghini Aventadora. To mi tu jeszcze może poka- o, płotka pięćdziesiąt. W jak najlepszym porządku, ale to jeszcze jedno weźmiemy. Dobra, ogólniemy sobie.
Ogólniemy sobie ją i na spokojnie polecimy sobie dalej. Goldena mam dużo, sporo, to nawet mi... Dobra, a może sobie jeszcze ze dwie weźmiemy, albo jedną. Dobra, okej. Jedziemy tak jak wcześniej pokazałem, polecimy sobie. Hmm, gdzie by tu polecieć sobie? Wyłącz mi to radio. Wyłącz mi to radio, proszę was bardzo. Gdzie by tu sobie polecieć? Na jakąś fajną, fajny domek, tu może sobie polecimy, jeśli starczy paliwa. Gdzie to jest? To jest tam. Nie przez wodę, Tomcio, nie przez wodę. Bokiem przede wszystkim, bokiem. A widzowie, jeśli jeszcze wy nie zostawiliście łapeczki w górę, suba na kanale z dzwonem, to bardzo was serdecznie zachęcam e, do zasubskrybowania kanału, bo od przyszłego e, miesiąca, od... Dawaj, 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 dawaj. Od lutego rozpoczynamy daily na kanale. To jest typ? Myślałem, że to jest typ. Tak się troszeczkę wystraszyłem, że to jest typo, a to jest królik. Czekajcie, bo ja troszeczkę utknąłem na wyspie. Trochę niedobrze. Więc od przyszłego tygodnia nagrywamy, a od przyszłego tygodnia, od lutego nagrywamy daily na kanale. Bardzo was serdecznie zachęcam do... Okej, mamy to, co bym chciał. Mamy to, co bym chciał jak najlepiej. Ła, co za typ. Leży. Cudownie, bym powiedział nawet. Cudownie, że leży. Nie, tego nie chcę. To bym chciał. Ale troszeczkę stresa miałem przed chwilą. Ale na spokojnie ogarniamy dalej. Tam się gdzieś biją, czy mi się wydaje? Tam się klepią. Tam się klepią. Dwa kile to... Gdzie drugiego złapałem? A jednego tam, dobra, na tym jednym typie. Na tym jednym typie. Udało się. Jeden dostał. Jeden leży. Jeszcze mnie plecy atakują, kurde. No ile ma H P? No jeszcze dostał. Ja jestem Bambik.
Ale ja jestem widzowie Bambi. O, dobra, dostał, leży. A ten, ten mnie skąd atakuje? Stąd. Dwóch zabiłem, to jeszcze ten mi został. O. Widzieliście, ile on ma H P? Ten głupi gość? Leży, na szczęście. Kurde, już mam... Miałem, miałem go inaczej skończyć, no ale wyszło jak wyszło. Dobra. Tu jest na razie spokój, cisza. Co to jest za broń? A to jest ta fajna. Ej, dobra, to jest git. Kurde, nie wiem co wymienić tej broni. Dobra, weźmiemy sobie tą. Tą sobie. W sumie ta też jest dobra. Kurde, co to jest za shooter? To jest ta, ale jej nie chcę, tak szczerze powiedziawszy. Przelecimy sobie jeszcze ten domek szybciutko, zobaczymy, co w nim ciekawego jest, bo widzę, że tu jakaś skrzynka. O, tu są te, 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 te dobre. Am. Ale za tą akcję, którą teraz ten widzieliście, to warto, godne zostawić suba na kanale i łapeczkę. To jest ta sama broń? Nie, to jest ta. Już jakby ta, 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 tak. O, o, o. Dobra pompa. Dobra pompa i trzeci napój. Ale ja już nie chcę, dobra. Czwarty w zasadzie można byłoby powiedzieć. Coś tu jeszcze ciekawego jest? Nic nie ma. Dobra. To jest po. Gdzie to pójdzie, to pójdzie, to po. O, ile on miał H P? What is this? Nie chcę. Strasznie dużo H P ten gościu miał. To jest jakieś dziwne strasznie. Ale dobra. Mam strefę pięć killi, to jest git. To jest bardzo git. To jest za bardzo nawet git. Czekamy sobie na typów. Trochę przykampimy. Trochę tylko. Ale ja wiem, jak się takie rzeczy kończą. Niestety. Kampieniem i nie kampieniem. Kampieniem i nie kampieniem się, ale dobra. Ale dobra. Okej, wszystko jest pod kontrolą, można byłoby rzec. Strefa już nadchodzi. Strefa nadchodzi, aczkolwiek... Kurde, strefa... O, gdzieś, tu jest typo się kręci, tu się typo gdzieś kręci. Ciekawie. Leży! Perfekco! Perfekcyjnie, Tomcio. Co to jest za napój? Energety... Energetyzujący jakiś? O, nawet mi dało to. Ej, to jest dobre.
Dobra. O, lama tam jest. Idziemy po lamę. Idziemy po lamę. Mamy sześć kili. Ładne bronie. Znikła? Nie jest. Dobra. Wyhaczona lama to perfekcyjna lama. Stój! No, Tomcio! Kurde, tak to ja się nie będę bawił. Ja się po prostu rozwalić. Co my tu mamy ciekawego w niej? Naboje. Takie dziadostwa. Dobra, nie chcę. Idziemy stąd. Idziemy szukać typów. Może się ktoś, gdzieś ktoś napatoczy. Jakiś pan. Tu się ci roz, rozkraczyli tych, których zabiłem wcześniej. Golden się zawsze przyda. Siema, kuro. Ty, ciebie można wziąć? O, chodź tu. Zgar. A, F miałem się. Kurę mam dla państwa. Chcą, chcą państwo? Nie chcą? Dobra. Super. Wszystko jasne. Wszystko jasne. Wszystko wiemy. No jeszcze mamy sobie troszeczkę... Skrzynka tu jest, ok. A w skrzynce? No, skar lepszy, znaczy lepszy, ja mam lepszy. Tak troszeczkę. Lecimy widzowie po rekord. Mój rekord to trzynaście albo jedenaście killi, tam na którymś z odcinków jest podany rekord. Jeśli napiszecie w komentarzach, jaki to jest rekord, to oczywiście mm, to jest to samo jakby, dobra. Jeśli napiszecie, jaki jest rekord, to zaserduszkuję wam komentarz, bo wie, wiem, że oglądacie te odcineczki i wiem, że i wiem, że po prostu wiedzą, że nowy rekord może dzisiaj też paść, aczkolwiek nie wiemy tego wszystkiego, co to będzie. Aczkolwiek ja bym kurde chciał wiedzieć, jaki to będzie rekordzik. Dobra, coś jest? Gdzie jest tu jakaś skrzynka, by the way? Tu, dobra. Super. Ktoś tu był? Chyba się ktoś czai. Jeszcze być na to gotowy. O, tu jest kolejne, ta? A jakby się tu przyczaić? Kurde, już zabrałem tą. Dobra, trudno się mówi, ale tu by można było przykitrzeć się. Ale nie będziemy ten bambikować strasznie, bo to nie ma, nie ma co.
No. Bij się tu! O, o to szło. Szukam skrzynki. Gdzieś jest? Nie, to, nie bombiczę teraz, tylko szukam skrzynki, nie? O, znalazłem już ją. Już ją znalazłem. Oczywiście pompa jakbym była troszeczkę taka fiolet, fioletowa, to by byłoby, też byłoby git. Taką to ja bym nawet przygarnął. Bo żadnej innej lepszej nie. O, tam, tam biegnie typo. Tam jest typo. Tak by the way. Oszczędz go? Ja go nie widzę już. Ale kurde. Był blisko. Dobra, idziemy do tego domku. Zobaczyć. Czy on już tu był? Nie było go jeszcze. No był już. Dobra, tam idzie kolejny, tam idzie typo ten. Tu też jest. Leżysz. Uuu. Jakaś dobra broń. Jakaś dobra broń. Tam jest dalej ten typo się kręci. Skąd? Stamtąd, dobra. Skąd? Czekajcie. No. O, gościu go jakiś rozwalił, inny. Skąd on go dziabnął? Jest problem, że nie wiem skąd on go dziabnął, ale dobra. Okej. Teraz pewnie jakieś plecy będą albo cokolwiek. O, to szło, widzowie, o to szło. Bardzo ładna broń. Oni się tam się nawalają. Z kimś. To z kimś się nawala. Ktoś z kimś się nawala. Będzie top dziesięć raczej. Raczej. Chyba. Jeśli nie umrę. Gdzieś tam się jeszcze nawalają. Kurde, nie ma gdzie iść jakby. W sensie jest. Au. Kurde, stąd bije. Tylko że jak ja dostanę od niego, to będzie li lipa trochę. O, ty, tak chcesz grać? Tak chcesz, chłopie, grać?
Leżysz! Bardzo ładnie, widzowie. Nie żeby coś, ale to jest trochę gra na farcie. Teraz. Ale nawet ładnie idzie. Mam coś tu miał jeszcze ciekawego? Mam takiej, oprócz takiej, do, takiej dobrej broni to nie miał. osiem killi i osiem osób. Ładna gra, aczkolwiek mogłaby być troszeczkę lepsza w killach. Mogłaby być trochę ładniejsza w killach. Ale też nie jest źle. Też nie jest źle, naprawdę. No idź. Zobaczymy, co tu ciekawego jest w tych skrzynkach. W zasadzie już mam najlepsze takie bronie, gdzie gra do wygrania jest. Aczkolwiek wiadomo, jakie też są realia. Tam się nawalają. Trzeba, warto byłoby skorzystać z tego faktu. Się gdzieś tam nawalają. Gdzie to jest? Jeszcze kurde ktoś autem jedzie, no. Zarąbać się idzie. Gdzieś tam, gdzieś tam, gdzieś tam. Perfekt. Leży. Dobra, uciekam, jeszcze mnie boty dojadą. A ja tego bym nie chciał. Jeszcze jeden biega. Kurde, warto byłoby mu jakoś... Leży. O, to miał dobrą broń. Co to za broń? O, ta też by mogła się ładnie przydać. Pięć osób, dziesięć killi. Są boty, czy... To jakiś... A, to jest dobra, to jest bot, to jest bot. Dobra, dobra, przegrabiłem sobie teraz. Tam biegnie typo. Chodź tu do mnie. Chowa się gość za skałą i kaplica. Normalnie. Jeszcze te boty mnie denerwują. O, jak? Jak, widzowie? To jest niemożliwe, jeszcze te boty głupie. No, piąte miejsce bardzo ładnie, no ale no, bardzo ładna gra. dziesięć killi, statystyki meczu. dziesięć killi, asyst zero, reanimacja zero, bo to do duo. Celność czterdzieści dwa. Wow, ale go dojeżdżają boty. No to teraz gość się troszeczkę wrąbał. Gość się troszeczkę wrąbał teraz, troszeczkę.
Eee, widzowie, ja wam serdecznie dziękuję za ten odcineczek i zostawcie łapeczkę w górę, suba na kanale z dzwonem, żeby was kolejne filmy nie ominęły na tym kanale. Wbijamy do siedemset siedemdziesięciu subskrypcji na kanale i pamiętajcie o Discordzie w zakładce e, ciężarówki widzów. E, tam można wygrać Paysafe Card o wartości trzydzieści złotych. A ja się z wami żegnam. Do zobaczenia kolejnego odcineczka. Na razie!